Cześć! Każde społeczeństwo potrzebuje liderów, a my chcemy stworzyć możliwość, żeby mogli się spotykać, inspirować, żeby rozwijać swoje umiejętności przywódcze.
Lider to człowiek, który ma myśl, a każda myśl to taka iskra, która może na tym naszym zachodzie, na tym naszym terenie rozprowadzić ogień super pomysłów, no i posunąć nas o lata świetlne do przodu.
Lider to jest ktoś, kto potrafi koło siebie zgromadzić grupę osób, która jest w stanie realizować wspólnie jakieś sensowne projekty.
Lider to osoba, która w drugiej osobie zauważa to, co w niej jest najlepszego.
Lider musi się umieć zdecydować i zdecydować się na podstawie jakiejś wartości, tak, żeby być przykładem dla innych. Więc fajne sobie zrozumieć, jak te informacje na nas działają, z którymi emocjami się te informacje łączą i jak później się na, na podstawie tych informacji decydujemy.
Potrafię cię nauczyć, jak wykorzystać swój błąd dla rozwoju osobistego, a nawet jak wykorzystać obcy błąd dla swego profitu.
To, co ja mogę dać uczestnikom, to jest temat, temat do przemyślenia, a mianowicie czym jest tożsamość. Z jednej strony chciałbym usłyszeć, co ty jako uczestnik masz do powiedzenia na ten temat, a z drugiej strony ja chciałbym się podzielić swoimi własnymi doświadczeniami w tym temacie.
Naszym celem jest wspieranie i inspirowanie młodych ludzi, by stali się liderami w swoim środowisku.
W ramach Akademii Liderów chcę Wam pokazać, jak zebrać paczkę osób i zrobić projekt, który zrobi Wasze otoczenie lepszym, a głównie jak komunikować między sobą.
Co możesz zyskać, jeżeli spotkasz się ze mną? Na pewno moje duże doświadczenie w ramach organizacji pozarządowych, w ramach polityki, w ramach samorządu, ale także szkolnictwa. A co można przekazać, co jest według mnie najcenniejsze, to to, że wskażę takie momenty, które są kryzysowe, gdzie można uniknąć pewnych zasadniczych błędów w swojej działalności.
Nie chcemy nauczać, ale dajemy możliwość samorozwoju.
Hej, cześć, Szybka Piłka, Akademia Liderów. Na spotkaniu ze mną porozmawiamy o waszych mocnych stronach. W jaki sposób one robią was unikalnymi, w jaki sposób możecie je wykorzystać w swoim życiu, a także w jaki sposób mogłyby was niekiedy ograniczać. To tyle, na razie, trzymajcie się.